Koniec dnia. Ładna świta słońca, księżyc tam jest. Piękny widok. I koniec ferii. I chyba kolega z komentarzy wygrał. Bo ja tak na oko patrzyłem ten śnieg, a kolega wygrał. No, na pierwszy rzut oka tu nawet 20 nie ma, bo to jest na 20. Ale to nie jest rzetelny test. No, opony były zdejmowane, ja wam nie pokazywałem. Jeszcze dzisiaj. No, na przykład tutaj. O, i jeszcze będą zjazdy sankami na koniec ferii. Sprawdzamy. Zdejmę. Jest na końcu. No to kolega miał rację, ale to na 25 się chowa. To się chowa aż na 25. Więc kolega z komentarzy wygrał, miał rację. Więc co? Siema. Znaczy nie siema, tylko zaraz będą zjazdy sankami, a ja idę odnieść linijkę. To poczekajcie na mnie. No więc kolega się może teraz dla mamusi pochwalić, że miał rację. No, jedziemy. O, tu mam taką górkę. I jedziemy. No i świetnie. No tu do kolana śniegu. No to cięcie zrób. Lecim. Na Szczecin. Gadałem przez 2 minuty, że tam do kolana jest pół metra, nie wiem, czy to się nagrało. Gadałem do was, żeby nie zjeżdżać w miejsca, gdzie nie znacie, bo to jest niebezpieczne. No, dobra, jedziemy, tylko żebym w oponę nie walnął. No bym walnął w Fendta. Ale ja tyle ważę, że prędzej Fendt by się pojechał. No tak, Fendt by się pojechał. Mam szóstki z polskiego same, jakby co.
Czy to nie jest ten clickbait. Dobra, znowu jedziemy. Ło! Dobra. No dzisiaj dość, pogoda się tam pięknie. W telefonie to, uwierzcie, to wygląda lepiej w telefonie niż w realu. Co jest dziwne. Dobra, coś jeszcze nagram. Do Fenda nie będę wchodził, bo się zatnie przycisk. Nie wiem. Dobra, zjadę jeszcze może raz. 5 centymetrów śniegu, o. Tu dopiero się zaczyna ten. O. Ale to nie bolec, to jakiś szloch. Jakaś rura. A tam coś jest. Coś wykopiemy. To jest drewno jakieś. Kolejna rura. Nie, nie gadajcie, że nic tu nie będzie. Lipton. O, coś mam. Jakąś kratkę od wózka. Tego ja nie szukałem. O, jakiś karnister. Coś, no nie, coś muszę znaleźć. 5 minut szukania. O, mam bolca. I to nawet od belownicy znalazłem bolca. Czyli na 100% będzie pasował. O, od belownicy. Czy do belownicy jest inny, ten do przyczepek jest. Ale do belownicy też by był dobry. Dobra. To zrobimy kulik. Tam już tak wygląda. Mówię, w telefonie ładniej to wygląda. Taki długi filmik. Końcowy. Czekajcie, zamontuję to. Wszystko jest bezpieczne, tylko fajnie, że mam 2 IQ i to jednak nie jest od Fenda. To nie zrobimy kuligu. Niestety. Tak bywa, że czasami się czegoś nie zrobi. Więc mam nadzieję, że taki filmik się trochę podobał. No to sanki odprowadzimy. Siema.